Hejka kochani, witam was w następnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Nie ma braciszka, bo no nie powiem wam dla, z jakiej przyczyny go nie ma. Może, możecie zobaczyć sobie na moje shortsy. A nie przedłużając, lecimy do odcinka pod tytułem Pożeg... No, coś pod tytułem Pożegnanie klasy Julki, coś w tym stylu. I tak właśnie przebywała im noc. Na spokojnie, po cichutku. Aż nastał w końcu dzień. Dobra, wstałam nareszcie. Miałam spać w piżamie, ale nieważne. Już późno. Zaczęła budzić Julkę. Czemu ma komputer włączony? Musimy szybko wyłączyć. Julka! Wstawaj. O, ty też nie spałaś w piżamie. No zapomniałam. Dobra, chodź zrobić ci jedzenie. Tata na razie jeszcze śpi. No dobra, to idźmy na dół. Dobra, musimy pojechać dzisiaj na te twoje niby rozpoczęcie, ale też zakończenie twojej szkoły, bo będziesz, będziemy się przeprowadzać, więc będziesz musiała jakby w innej szkole. No, tak jakby będziesz musiała w innej szkole. Więc dobra, to ja ci zrobię jedzenie, a ty tu po prostu sobie pooglądaj czy coś. No dobra, to poczytam sobie książkę. Okej, to ja idę zrobić. No, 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 no. Dobra, na śniadanie, na śniadanie zrobię ci tosty. Albo coś innego w tym stylu. Dobra. Oj, to robimy. Dobra, już się gotuję. Okej, dobra. Dobra, zaraz będziesz mogła przyjść. Okej. Dobra, już zrobiłam ci jedzenie, to chodź. Mamo, ale nie skończyłam czytać książki. No nic się nie stanie, musisz coś zjeść. No dobra, zjem. Dobra, okej. To teraz ty sobie tam dokończ czytać tą książkę, a ja sobie tutaj włożę do zmywarki te wszystkie rzeczy. Muszę posprzątać, dobra. Jak to dać tam? Dobra, później to włożę po prostu. Albo tata to zrobi po prostu. Dobra, już to włączyłam, włożyłam. Niech się pierze i niech się czyści. Dobra, już szybko idziemy, zbieraj się i szybko idziemy do tej twojej, no, do sklepu, żeby kupić ci ciuchy na to zakończenie. Niby zakończenie, niby nie, ale chodźmy. Dobra. No to dawaj, wychodź. Nie wiem, gdzie są klucze, ale nieważne. Dobra, chodźmy.
Nie ma tu nic. Musimy iść do innego sklepu. Dobra, może tu coś będzie. Dobra. Wow! Patrz, ale fajne. Uuu, fajnie, że ci się coś spodobało. To będzie pasować, patrz. Ładne to jest, bardzo ładne. To bardzo się cieszę. Biorę. To na pewno będzie pasować. A może jakąś kokardkę bym sobie wzięła? Wszystko porozwalane te ciuchy, nie wiem dlaczego. Zobaczmy, może będzie tu jakaś kokardka? Może różowa? Wow, mamo, kupisz mi takie kokardki, błagam cię. No dobra, kupię ci. Już idę, już idę, już idę. Dobrze. Pip, pip, pip. To będzie kartą, proszę. Pip, przeszło. Dobrze. To do widzenia. Do widzenia. Mamo, podobały mi się te zakupy. Dobra, teraz idź się do domu przebrać i lecimy do szkoły. O, gdzie oni są? Dobra, pewnie przyjdą teraz, to muszę popracować. Dobra, już jesteśmy. O, wstałeś. Tata, zobaczysz, jak będę wyglądała? No jasne. A co, Mateusz się jeszcze nie obudził? Jak widocznie jeszcze się nie obudził. Wtedy się przebrać, wtedy się przebrać. Dobra, przebieramy się w pierwszą stylizację. Dobra, pierwsza kokardka. Zobaczmy teraz drugą. Wow, ale piękna. To założę na to nowe, ten, na to pożegnanie klasy. Założę to po prostu. To dam na wieszak. A to na razie po prostu są do tej półki. Ojoj. Dobra. Ja myślę, że jestem gotowa. Patrzcie, jak ja wyglądam. Wow, wspaniale. Dobra, teraz idziemy do szkoły. To ja cię zawiozę. Mama zostanie. No dobra, zostanę. To się prześpię jeszcze chwilę, bo wstałam dosyć wcześnie. Więc dobra, lecimy. Ale się cieszę. Dobra, jesteśmy już w szkole. Okej. Musimy poczekać na wszystkich uczniów, a ty chodź sobie usiądź w ławce. Dobrze. No wiem, moja szkoła wygląda trochę tak starocześnie i tak dalej. Ja mało chłopaków. Dobra, to poczekajmy na innych uczniów. Dobra, dzisiaj... Dobrze. Dzisiaj się zebraliśmy, aby pożegnać naszą nową uczennicę. Proszę, chodź tu. No ja niestety się wyprowadzam i jak wiecie... No po prostu nie będę tutaj już mieszkać i nie będę chodzić do tej szkoły. Dobrze, na razie usiądź na ławce, bo cię poproszę. No dobrze.
Dobrze, zapraszam cię. Y, czy masz parę słów? Ja chciałam wam bardzo podziękować za te parę lat w tej, parę, parę lat w tej klasie. Jestem wam bardzo wdzięczna i ja żegnam. Więc no to, to papa, pa, widzimy się kiedyś, może się kiedyś zobaczymy. Pa, do widzenia, do widzenia. Będzie mi jej brakowało w tej szkole. Mi też. Co ty robisz? No mi też będzie jej brakowało, mi też. Mi też. To była moja najlepsza przyjaciółka. Dzień dobry, dzień dobry. My przyszliśmy do szkoły nowej. Tak, tak, tak. Dzień dobry, witam serdecznie. To ja może wyjdę. Nie no, zostań, chodź. Dobra, będę w kąciku, okej? Dzień dobry, dzień dobry, jak masz na imię? Ja mam na imię Julka i... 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 Um, y, i... I... I pochodzę z tam, z jakiegoś tam miasta, tylko nie pamiętam jak miało. I się właśnie tutaj przewróciłam. Y, przeprowadziłam, przepraszam. Y, dobrze, miło nam, bardzo nam miło. A wy się przedstawcie. Ja mam na imię Józef. Ja Martyna. O, to fajnie. Ja mam na imię Bartek. Ja Michał. A ja Bożena. Okej, to fajnie. Ja dzisiaj tylko tak przyszłam, więc bardzo dziękuję za ten banner. Miło mi poznać. I od jutra możesz już chodzić do naszej szkoły. Znaczy, w zasadzie będę od następnego może tygodnia, bo jeszcze musimy się tam przeprowadzić i tak dalej. Dobrze, dobrze, rozumiem. To do widzenia, dziękuję. O nie. Muszę do toalety, nie wytrzymam. Do toalety, szybko, szybko. Lecę, lecę, lecę. Szybko, szybko, szybko. E, e, e. Ach. Tak, lepiej. Dobra, to już możemy iść. Chodź, tato. Chodź, tato. Już jesteśmy. Było świetnie. No, no to fajnie. Poznałaś kogoś? Tak, spodobał mi się taki inny chłopak, ale też powiem wam później.